Potwory to one znikają nagle.
Nie ma, nie ma difficulty peaceful przypadkiem? Nie, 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 bo byśmy H P odzyskiwali.
Nie, jest normal.
Oh my god, dobra, czyli to były te, czy strzelam, że zrobiłeś na każde, na każde jakby kierunek oddzielne drzwi. Mówiłeś, że są trzy, więc a jeszcze środkowych nie robiłem, więc
Eee,
by miało sens.
Drzwi ma te same e, jakby korytarze.
Czy to jest tak, czy to byłoby takie proste? No naprawdę! Nie, czekaj, co to jest? Co to żeś to zrobił? Aha, to jest takie wyjście niby.
<laughs> E!
No muszę <laughs> jakoś wyjść. No super, nie wyjdę.
To ci nie wyjdzie. Musisz iść w stronę zielonego.
Jak w stronę zielonego kaktusa w sensie?
Że po prostu zginiesz od kaktusa.
No to musisz, będziesz musiał od nowa dać <laughs> tą kurde.
O, e, Monderk!
Super. Piękna śmierć. Dawaj jeszcze, dawaj, dawaj kolejną tą.
Dobra, już tylko muszę zmienić na kreatywa.
<clears throat> Lever. A proszę.
Masz.
Dzięki.
Nie, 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 wróć, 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 wróć.
Co?
Mam ci już podpowiedzieć, to w lewo będzie najbliżej.
Hmm.
A czego on szuka?
Wyjścia.
No to ja już znalazłem.
Eee, nie, to nie jest wyjście.
Nie wiem, na razie jest tak latam.
Ty na jakim etapie jesteś?
Aha.
On jest na spektatorze.
A.
Ja już się poddałem.
Przejść resztę mapy po prostu, jeżeli, jeżeli nie chcesz tego parkura.
No tak, ale to tak jakbyś, nie wiem, miał egzamin i stwierdził, e, napiszę tylko...
No ale no właśnie, jakbyś miał egzamin, no to nie, nie bierzesz tylko jednego pytania i potem się poddajesz.
Jak jest to jest etapami?
Kurczę. Stópka mi swędzi. Hmm. Nie robiłeś na pewno takich, takich zawiłych, żeby było to niby fake.
Ty, no przecież ja byłem przy tym wyjściu.
Oj.
Chyba, a bo nie.
A ja jestem przy wyjściu.
Hmm. Kurczę, stópka mnie swędzi.
Jak jesteś na spektatorze, to możesz... O, widzisz? Tu jest.
Chyba już ma dźwignię.
Daleko <laughs> chociaż jestem, czy blisko?
Jesteś daleko.
No super.
Poszedłeś w drugą stronę. Jesteś teraz blisko tej skrzynki, w której znalazłeś dźwignię.
Super. Dźwięk będzie tu? Nie. Tutaj jest to... A nie. Co? Przyszedłem aż tak daleko w prawo?
Tak, tak zrobiłeś kółeczko piękne.
O człowieku. No muszę iść w skrajnie w lewo w takim razie. Skoro tak.
Byłeś już kilka razy blisko tego nawet, tylko nie wiem, jak to ominąłeś. Jeden korytarz zawsze pomijasz.
No, poszedłem skrajnie w prawo zawsze. Teraz muszę, pójdę środkiem albo skrajnie w lewo. Skrajnie w lewo to chyba yy, ślepy zaułek był. No tak, bo zawsze idę skrajnie w prawo, to pójdę prosto. A, taki chuj. Eee, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Ogólnie ta pułapka z lawą, jestem z nim bardzo dumny. Monderk, chodź tutaj.
Ja już poszedłem na metę, bo chciałem zobaczyć.
Tak się do mnie, co?
No je... Jestem teraz przy tej pułapce z...
Nie, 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 nie.
Czekaj, to jest ta z lawą? Tak, to jest ta z lawą, dobra.
Tak, tak, to jest za lawą, ale ja chcę pokazać, pokazać Monderkowi, mi się.
O, siema.
Monderk, widzisz mnie?
No, widzę.
Patrz. Eee, tego da się wyjść, to wszystko. Musisz zrobić na brzeg. Odkładają. Widzisz?
Nie, tu wyjścia nie ma jakieś.
Jak ty cholernie blisko jesteś, a jednak tak daleko. O! O! Ty chuj!
No! No tu jest!
Tak.
Tak, tak z czapy.
No i właśnie o to chodziło.
Tak, tak po środku labiryntu.
Było. Ja się spodziewałem, że zawsze będzie albo w jakimś kącie, albo coś.
No bo jest zazwyczaj na końcu. A tak z czapy na środku. No dobra, ale znalazłem. O, trzeba skakać po tym redstone.
<laughs> Zamierzałem tutaj strzelać, więc się ciesz.
Super, po co? Na co komu schodki? O, czekaj. Przejść przez cztery pętle, o mój Boże. Elytra. Nie dostałem achievementa. Ciekawe czy...
Cześć.
No super! Chwila. W początku. Poczekaj. Skąd muszę startować?
Nie mówię, no jak lecisz, to nie musisz znikąd startować, po prostu lecisz, co nie?
A muszę cztery, cztery pod rząd przelecieć?
Jak musisz cztery pod rząd lecieć.
O człowieku, niewykonalne.
No to...
No i tak już jesteś daleko, dawaj.
No to... Chwila. No! O! Chwileczkę. Trzeba pan, to trzeba poćwiczyć troszeczkę. Dobra, czekaj chwileczkę, dobra. Już chyba skumałem, o co chodzi. Dobra.
O!
No. <laughs> Liczy się! Bo nie wiem.
Było. Było, było.
Było?
Było, było.
No dobra, <laughs> czyli tu uznajmy. No jeszcze zmniejsz te kółka!
O, udało ci się! O! Endler robi!
Czekaj, laguję. Halo, co jest? Ej.
Ty lecisz plecami!
Ale... Czekaj, bo, bo nie mogę...
What?
Aha, no. Nie mogę...
Dobrze.
Klikałem prawym przyciskiem myszy i nie mogłem lecieć. Co jest? A bo coś się... Ej, bo się zbugowałem coś. Co jest? Chwila.
Leciałeś plecami normalnie, to było cudowne.
Wiem, <laughs> widzę, ale, ale widzę, bo coś się zbugowałem. Dobra, już się naprawiłem. <laughs> Coś, <laughs> nie wiem czemu, ale okej. Dobra, ale chyba już skumałem, o co chodzi. No. Halo, no. Dobra, chwila, <laughs> trzeba się rozpędzić, no spokojnie. Dobra. Dobra.
Nie widzę, gdzie jesteś.
Dobra. Dobra, na końcu prawie samym. Dobra, chwila.
O, widzę cię, no.
O, o!
Wow, o, teraz muszę szybko wylądować.
Chwila. No. Nieś się! Kurw. Jeszcze atakuje mnie. Czekaj, gdzie to jest? Gdzie jest to lądowisko? Dobra, jestem na drzewie.
Daleko łódki.
No! <laughs> To nie jest takie proste!
To było zabawne.
O!
O!
Jestem!
Odłóż teraz elytrę.
Uff, uff.
Czy odłożyć elytrę?
No to już końcówka jest, dosłownie.
No.
Uff, dobra, e, skacz.
I teraz, i teraz dropper.
Hmm. Tam na dół.
Jest woda.
No w tą dziurę, tam gdzie jest wywalone
Wiem, że jest.
W tą, w tą stronę, gdzie jest tabliczka.
wszystko.
Wiem, wiem, wiem. Tam gdzie jest ta tabliczka, czyli tutaj, z tego kąta mam skakać, tak? Z tego, z tego, z tego kąta, tak?
Tak, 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 tak.
Tak.
Okej. Kurczę, blisko. Ajajajaj. O, o Jezus. Trochę bliżej. No nie! Jeszcze trzeba trochę bardziej. Aj. Kurczę, pieczone. Czekaj, gdzie jest tabliczka? To skacz tutaj. Dobra, trzeba jeszcze... O! Filarem. Jeszcze, blis, blisko. Ale dobra, to już, to już nie jest takie trudne.
Ok.
Nie boli, że najprostszy moment zostawiłem na koniec.
Come on. Dobra. Ciulu, skacz. No!
O.
Jak tam zaskoczyć, żeby się nie umrzeć? To tak. I lecimy! Dobra.
O!
Uuu! Koniec.
O! To mi się udało.
Muszę po itemki swoje wrócić. O ja.
E, tak ci pokażę coś ciekawego ogólnie, chodź tutaj.
Tu?
Bo tak totalnie nie wiedziałem, że to robi.
Co, co to jest? A!
No, szkielet z butami.
Fajnie.
<laughs> Spoko.
<laughs>
Muszę po itemy wrócić. Ile mi to zajęło?
Spoko, no to możesz.
Ile mi to zajęło prób? Raz, czy raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć prób mi to zajęło. Nawet chyba, chyba nie najgorzej. Dziewięć prób. Dobra, lecimy. Ja, opuszczono jak kopalnia. O ja, o ja. Oh! I tak przy profesorom parkour, no, przy parkurze czasowo się męczyłem praktycznie tyle co w labiryncie, więc beka.
<laughs>
Więc no.
Ale ogólnie jestem zadowolony z tego, co zrobiłem.
Więc, więc beka. Parkour.
W życiu byś nie znalazł tego wyjścia, gdybym ci nie powiedział, gdzie jest.
Wskazówka, nie? Że o, ciepło, zimno już troszeczkę, no. No nie, bo zazwyczaj no, mało... Gdzie, gdzie jest mniej więcej to umiejscowione? Gdzieś tu?
Eee, tutaj.
No to, no to X D, no to praktycznie na środku, no to mało kto tak robi.
No właśnie o to chodziło, bo chciałem... E, jest metoda prawej dłoni, czyli po prostu idziesz ciągle w prawo i ciągle to odsłaniasz. Na przykład. Wszystkie, wszystkie wejścia. Robiłem to tak, żeby to nie aplikowało tej metody prawej dłoni.
Hmm. No to mogę się... Znaczy nie no, bo jak już potem właśnie próbowałem, to już właśnie dobrze, że powiedziałeś, że ten, że to nie musi być na końcu, bo tak wiesz, jak szedłeś, to zazwyczaj spodziewasz się, że to jest na końcu, nie?
No, no.
Ja bym szukał gdzieś przy, przy tych skrajnych tych, a to no, zajebiście na środku. E, czekaj, gdzie, gdzie jest ta skrzynka? A, na górze.
Duże.
A, na górze samej. Yeah! Ale <laughs> i tak ten parkour najgłupszy. Bo łódkę w końcu dało...
Najgłupszy, on był aż taki trudny.
Ale przy tym skoku na cztery kratki się męczył jak męczył, bo tam nie było double jumpa i tam trzeba z miejsca trzeba było skakać. To było, i to było strasznie frustrujące. Dobra, itemki trzeba wziąć. Oj, tak, dobrze, to są moje itemki. Jedzonko gdzieś zgubiłem, a jebać jedzonko. Uaaaa!